Witaj na naszym kanale. Miło Cię widzieć.
Czy wiesz, że picie wody na pusty żołądek działa jak poranny prysznic dla Twojego organizmu? To jak naturalny zastrzyk energii, który pomaga Ci się obudzić i zacząć dzień z nową siłą. Woda na pusty żołądek wspomaga metabolizm, oczyszcza organizm z toksyn i nawadnia po długiej nocy. To prosty nawyk, który może przynieść wiele korzyści. Regularne picie wody rano może poprawić trawienie, wspierać zdrowie skóry i zwiększać poziom energii. Wiele osób sięga po kawę zaraz po przebudzeniu, ale rozpoczęcie dnia od szklanki wody może zdziałać cuda. Kawa może być świetnym dodatkiem, ale woda jest kluczem do prawidłowego nawodnienia i zdrowego startu. Pomyśl o tym tak. Twój organizm pościł przez całą noc i jest spragniony. Woda pomaga w uruchomieniu wszystkich funkcji organizmu, przygotowując go na wyzwania dnia. Dostarczając mu wodę od razu po przebudzeniu, pomagasz mu się obudzić i przygotować na nadchodzący dzień. To jak dawanie swojemu ciału świeżego startu, pełnego energii i witalności. To jak serdeczny uścisk na dzień dobry. Zacznij dzień od wody i poczuj różnicę w swoim samopoczuciu i energii przez cały dzień. Picie wody na czczo może przyspieszyć metabolizm. Woda jest nie tylko niezbędna do życia, ale ma również ukryte moce, które mogą wspierać nasze zdrowie na wiele sposobów. Metabolizm to twój wewnętrzny silnik, który nieustannie spala kalorie, nawet gdy odpoczywasz. Regularne picie wody może pomóc w utrzymaniu tego silnika w doskonałej kondycji. Woda pomaga temu silnikowi pracować sprawniej. Nawodnienie jest kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania wszystkich narządów i układów w naszym ciele. Niektóre badania sugerują, że picie wody, zwłaszcza zimnej, może tymczasowo zwiększyć liczbę spalanych kalorii. To dlatego, że organizm musi pracować ciężej, aby ogrzać zimną wodę do temperatury ciała. Oczywiście nie oznacza to, że możesz pić tylko wodę i zrezygnować z ćwiczeń. Aktywność fizyczna i zdrowa dieta są nadal kluczowe dla utrzymania zdrowia i dobrej kondycji. Ale to miły bonus do tego prostego nawyku. Regularne picie wody może być łatwym sposobem na wsparcie Twojego zdrowia i samopoczucia. To jak dodać kropelkę oleju do silnika Twojego malucha, od razu lepiej pracuje. Pamiętaj, że małe zmiany mogą prowadzić do wielkich korzyści.
Woda odgrywa kluczową rolę w trawieniu. Pomaga rozkładać pokarm i przesuwać go przez układ trawienny. Rozpoczęcie dnia od szklanki wody na pusty żołądek to jak danie układowi trawiennemu porządnego startu. Pomaga wypłukać resztki z poprzedniego dnia i przygotować jelita na posiłki. Może to prowadzić do lepszego trawienia i mniejszego dyskomfortu w ciągu dnia. Energia i nawodnienie. Zastrzyk energii z wodą. Nie jest tajemnicą, że woda jest niezbędna do utrzymania nawodnienia. Woda odgrywa kluczową rolę w wielu funkcjach organizmu, w tym w regulacji temperatury ciała, transporcie składników odżywczych i usuwaniu toksyn. Odwodnienie może prowadzić do zmęczenia, bólów głowy i trudności z koncentracją. Nawet niewielki spadek poziomu nawodnienia może wpłynąć na Twoje samopoczucie i wydajność. Kiedy się budzisz, Twój organizm jest naturalnie trochę odwodniony po wielu godzinach snu. To dlatego, że podczas snu nie pijesz wody, a Twoje ciało nadal zużywa płyny. Picie wody zaraz po przebudzeniu pomaga uzupełnić utracone płyny i nawodnić komórki. To prosty sposób na rozpoczęcie dnia z odpowiednim poziomem nawodnienia. To może prowadzić do zwiększenia poziomu energii, poprawy jasności umysłu i lepszej koncentracji przez cały dzień. Regularne picie wody może również wspierać zdrowie skóry i ogólną witalność. Poczujesz się jak po dobrym śnie w górach. Woda to naturalny sposób na poprawę samopoczucia i energii. Cud odchudzania. Woda wspiera odchudzanie. Samo picie wody nie sprawi, że kilogramy magicznie znikną, ale może wspomóc proces odchudzania. Czasami mylimy pragnienie z głodem. Utrzymując odpowiednie nawodnienie, możemy uniknąć niepotrzebnego podjadania. Dodatkowo, picie wody przed posiłkami może dać nam uczucie sytości, co potencjalnie prowadzi do spożycia mniejszej ilości kalorii podczas posiłku. Pamiętaj, że chodzi o dokonywanie zdrowych wyborów przez cały dzień, a woda jest doskonałym narzędziem w tej podróży. Nie zatrzymuj się na tym etapie. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a wiedza to klucz do lepszego życia. Sprawdź linki w opisie. Znajdziesz tam najlepsze suplementy wspierające Twoje zdrowie oraz książki, które mogą zmienić Twoje podejście do zdrowego stylu życia. Kliknij teraz i zrób pierwszy krok ku lepszemu samopoczuciu. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o ciekawych filmach o zdrowiu. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj.